No.
Ale
Zignorowali media. W najgorszy, najbrzydszy, chyba taki buraczany też sposób zrobił to Grzegorz Krychowiak. Po meczu z Walią reprezentantom Polski należą się jednak brawa za grę, za zwycięstwo, za wytrzymanie presji na tym bardzo trudnym terenie w Cardiff z Walijczykami grającymi ostrą piłkę. Natomiast należą im się też gorzkie słowa za zachowanie w strefie wywiadów. W strefie wywiadów, w której dziennikarze próbują rozmawiać z nimi nie dla siebie, a dla widzów, dla czytelników, dla ludzi, dla kibiców, którzy chcą poznać ich opinię po tym spotkaniu. Nie każdy z zawodników był taki łaskawy, żeby z dziennikarzami porozmawiać. W zasadzie tylko dwóch piłkarzy zatrzymało się przy dziennikarzach, przy kamerach i dyktafonach. Był to oczywiście Robert Lewandowski, który zachował się z wielką klasą, a także Wojciech Szczęsny, bohater spotkania, który najpierw porozmawiał z walijskim kolegą, a potem wrócił do strefy wywiadów i porozmawiał z dziennikarzami. Natomiast pozostali zawodnicy zignorowali media. W najgorszy, najbrzydszy, chyba taki buraczany też sposób zrobił to Grzegorz Krychowiak, który przechodząc i widząc, że dziennikarze rozmawiają z Robertem Lewandowskim, stwierdził tylko, że on chciał porozmawiać, ale przecież rozmawiacie z Robertem Lewandowskim. Zresztą zobaczcie sami, jak ta sytuacja wyglądała.
jak mogliśmy, ale nie wszystko chyba od razu.
No tak, i to co mówię, to absolutnie nie jest żadne żalenie się na swój los. My tu przyjechaliśmy do Cardiff po to, żeby pracować dla kibiców, dla czytelników, dla ludzi, którzy czytają, kupują gazetę, dla ludzi, którzy oglądają YouTube'a Super Express Sport. No i tylko Roberta Lewandowskiego i Wojciecha Szczęsnego udało nam się dla Was złapać. Zachowanie Grzegorza Krychowiaka, no miejmy nadzieję, że tak samo bystry i tak samo dowcipny będzie na murawie podczas meczu z Meksykiem, tego inaugurującego dla nas Mistrzostwa Świata. Trzymajmy kciuki za Grzegorza Krychowiaka. Niech mu się wiedzie i niech tych żółtych kartek za dużo nie będzie. Dziękuję bardzo. To był vlog z Walii. Jeżeli podobają Wam się nasze produkcje, nasze filmy na kanale Super Express Sport, subskrybujcie go, dawajcie łapki w górę, zaznaczajcie dzwoneczek, bądźcie z nami. Dzięki, cześć.
Jak pracować, panie Przemku?
Jak żyć?